Zaczynamy naszą przygodę. siedemnaście stopni, Ateny, dwa dni, a później,
Jest mi przykro.
a później lot do Singapuru, trzynaście godzin. Nie mamy żadnych planów.
jedenaście.
Nie mamy żadnych planów na Ateny, więc będziemy się szwendać. Na razie idziemy napić się kawki, bo mało spaliśmy, jak to zawsze jest przed wyjazdami. Siema, siema. Ostatnie godziny przed wylotem do Singapuru. Martynka. Jest szósta rano. Śpię. Plecaki spakowane. Jedziemy na lotnisko. Dzień dobry, dzień dobry. Check-in zrobiony.
Tak jest. Dajemy się na kontrolę bagażu. I już wtedy nie będzie odwrotu, jak przejdziemy na drugą stronę.
Jesteśmy już w samolocie. Jak pierwsze wrażenia, Martynka?
No, ciasno. Nie ma telewizorków.
Telewizorki, które są w Scoocie, są tylko w biznes klasie pewnie. Troszkę więcej miejsca niż w Ryanairze na nogi. O.
Ja bym powiedziała, że jest ciut więcej, aczkolwiek my jesteśmy karły, więc nam to bez różnicy, ale jakbyś jakaś wyższa osoba, to jedenaście godzin w czymś takim to masakra.
To masakra. Wylądowaliśmy. Troszkę się rozpłakałem.
A czemu się rozpłakałeś?
<laughs> Bo spełniam swoje największe marzenie, które od siedmiu lat nie mogłem zrobić.
Ale...
Bo jak nie zdrowie, to sami wiecie co. Na K albo na C. <laughs> A teraz tu jestem, właśnie wylądowaliśmy.
I wcale nie było aż tak źle. Jakoś minął ten lot.
Mięciutko wylądował. No i co?
No, ci piloci z Wizz Aira i z Ryanaira mogliby się uczyć.
Jesteśmy w Singapurze. Bye. Bye.
Co chwilę się gubimy. No i znaleźliśmy SkyTrain. Je, jedziemy. Je, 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 jedziemy.
No może pokaż. Nie!
<laughs> To, to nie jedziemy. I ruszyliśmy.
No ja li- liczę na widoki. Gdzie jest ten wodospad, kurde? A to pewnie to jest wodospad.
Możliwe.
A, może tak być.
Możliwe.
Fajnie, że to za darmo jest. Bardzo mi się podoba. <laughs> O nie, akcja, a ja nie wiem, gdzie ja wsadziłam.
Już zgubiła.
O X D. Może mi wpadł w dowód. W internetach wszędzie piszą na przykład, że karta na siedem dni kosztuje tam, nie wiem, trzydzieści dolarów czy ileś. A my natomiast, bo my będziemy spać na couchsurfingu w, w Singapurze, u couchsurfera i on nam polecił kupić taką oto kartę, która się nazywa High Tourist i ona mm, jest ważna dwadzieścia osiem dni i kosztuje piętnaście dolarów, jest za to sto giga internetu i jeszcze można korzystać za granicą z internetu.
Zniżka trzy dolary na bilet. Kawka zrobiona. Darmowa herbatka. Z piękną kobietą w centrum handlowym.
O nie! To nie centrum handlowe, to lotnisko.
To ogromne, jebutne lotnisko. Chillujemy sobie, zaraz idziemy na wodospady. Udało się, znaleźliśmy wodospad, który nie działa. <laughs> Można zobaczyć też konstrukcję całą. Możliwe, że jest za wcześnie, jest siódma rano. Smutna istoto, co się stało?
No bo chciałam jechać pociągiem przy wodospadzie i powiedziano mi, że pociąg nie jeździ, bo jest remont, więc myślałam, że chociaż zobaczę wodospad i tego też nie ma.
Wodospad będzie dopiero od godziny jedenastej, a jest godzina siódma rano. siódma trzydzieści. Hmm, przejdziemy tutaj wieczorkiem któregoś dnia.
Przyjedziemy.
Przyjedziemy.
Tak?
Tak, a teraz zbieramy się zobaczyć trochę miasta i jedziemy do naszego hosta z y, couchsurfingu. I już mamy pierwszą ciekawostkę. Każda ławeczka jest przypisana pod dany numer autobusu. No i mamy nietypową metalową ławeczkę. Kasowanie biletów wygląda następująco. Przykładamy swoją kartę kredytową, debetową do czytnika i po wyjściu Zczytujemy jeszcze raz, żeby mogło nam odpowiednią ilość pieniędzy ściągnąć z konta.
Tak, to w zależności od kilometrów, no.
I wszyscy...
I pan kierowca siedzi i patrzy, stoi i patrzy i trzeba to zrobić.
Tak. I wszyscy, jak widać, mają maseczki, bo jest tutaj dalej obowiązkowe noszenie maseczek w komunikacji miejskiej. Właśnie zatrzymuje nas checkpoint policyjny i pewnie będzie sprawdzał, czy każdy ma maseczki albo coś. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. Czy mamy czegoś nielegalnego na przykład?
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Jesteśmy na obrzeżach Singapuru. Wszędzie są takie blokowiska. Identyczne, tylko innego koloru.
Pozdrawiam firmę prefabrykatów Prekon Polska, dla której byłby to raj.
<laughs>
Bo jeden budynek zaprojektować, a potem kopiuj wklej wszystko.
Idziemy, idziemy, myślimy, że tutaj tak słychać samoloty. Że tak słychać samoloty z lotniska. Ale latają wojskowe M szesnaście czy jakoś tak? F szesnaście. I tak sobie krążą nad nami. Kurde.
Że jakiś prezydent przyjedzie.
Albo odleciał.
Albo odleciał.
Doszliśmy teraz windą.
Tak?
To jest winda. Teraz windą na drugie. To jest drugie piętro na dziewiąte piętro.
Mhm.
Korytarze wyglądają jak z jakichś koreańskich seriali. Sky Garden.
O ile to dobra winda.
Jak nie będzie dobra winda, to będzie Sky Garden. I pojechali. Drzwi były zamknięte na kłódeczkę. To sobie zdjęliśmy. I dzisiaj kimamy z jakimś ziomeczkiem, ale chyba nikogo nie ma, skoro jest kłódka.
Nie, bo on poszedł do biblioteki, pisał mi.
Mhm. No to mamy chatę. O, panie. O X D.
A, a, a ty zamknąłeś.
Nice. Udało się.
Ja pierdolę.
Uuu, udało się. Mamy piękne widoczki, jest duszno co prawda.
Jest Ciudusznie.
Jeszcze problemem powiedział, nie ma ciepłej wody. A po co ciepłą wodę? Ja mam ochotę wskoczyć pod zimny prysznic. Jest tutaj tak duszno, tak gorąco.
No.
No i widoczek na rzeczkę. I na wysepkę, na którą możliwe, że pójdziemy dzisiaj, jutro zobaczymy. Jesteśmy już dwadzieścia cztery godziny bez snu ponad. Urodzinki Martynki się skończyły.
No nie, jeszcze trwają, bo nie poszłam spać jeszcze.
No, a tutaj będziemy kimać na matach, które wzięliśmy ze sobą z Polski. Proszę bardzo, jakie skrzydła. Pokaż jeszcze tył. O ja pierdzielę. A, tu na kamerze widać. A u mnie?
Latam.
Ja pierdzielę.
Przód, po, przód pokaż. Nie, powiem z tyłu nie masz aż... Nie, czekaj. Znaczy no widać, ale z przodu masz zdecydowanie gorzej. Wygląda, jakbyś był jakiś poparzony.
Letki plecak. <laughs>
O.